Wniebowstąpienie Pańskie. Modlitwa. O Jezu uwielbiony, mój Zbawicielu, powracasz więc do nieba jako Ojciec, by przygotować swym dzieciom mieszkanie, śmiercią krzyżową wysłużone. Naucz mnie, Panie, iść z Tobą po drodze krzyża i upokorzenia. Naucz mnie we wszystkim szukać Ciebie. Tchnij ducha Twego w me serce, aby się stało godne obietnic Twoich i abyś w nim działał według Twojej mądrości, Twoich zamiarów i miłosierdzia Twego. Pozwól mi dołączyć mą modlitwę do tej, którą Ci niosą chóry niebieskie, śpiewając: Święty, święty, święty Pan Bóg zastępów, który jest, który był i który będzie na wieki. Pełne są dzisiaj niebiosa chwały Twojej. O boski pasterzu, któryś z trudem szukał i odnalazł swoją zbłąkaną owieczkę, zaprowadź mnie do niebieskiego pastwiska, które jest źródłem żywota wiecznego. O Królu chwały, który w całym jej blasku wstępujesz dziś na niebiosa, nie zostawiaj nas sierotami. Przyjdź nam dać Ducha Prawdy, którego nam obiecałeś. Przyjdź, o mój Boże, skruszyć we mnie wszystko, co się Twej łasce opiera. Wejdź jak zwycięzca do mojego serca, abym błogosławiła święte imię Twoje i wielką dobroć Twoją. O Ojcze mój, który jesteś przewodnikiem i obrońcą wszystkich ufających Tobie, pozwól mi duchem podążać dziś za Tobą i uwielbiać Cię wśród chwały Twojej w niebiosach. Amen. Dziękuję Ci za wspólną modlitwę. Może masz ochotę odmówić inną modlitwę? Wybierz jedną z wyświetlanych teraz na ekranie.